Dzień czternasty rano. Poznanie samego siebie. Warunkiem służby Bogu jest oczyszczenie serca, co dokonuje się przez poznanie siebie. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie, drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, razem z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Ave Maris Stella. Witaj, Gwiazdo Morza, wielka Matko Boga. Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty, coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju. Odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski. Oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze, daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza jeden, werset czterdziesty ósmy. Bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Z pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan, rozdział piąty, werset osiemnasty. W każdym położeniu dziękujcie. Jednym z najlepszych lekarstw na pychę, której objawami są nerwowość, złośliwość, zniechęcenie, jest wdzięczność. Alicja Lenczewska, świadectwo dwieście dziewięćdziesiąt osiem trzysta jeden. Nerwowość jest objawami braku Boga w sercu i jest skutkiem podrażnienia Twej duszy przez wpływ złego ducha. Zauważ jeszcze to, że objawia się ona najczęściej w sytuacjach i wobec osób, z którymi się nie liczysz i których nie szanujesz zbytnio, bo wydaje ci się, że jesteś lepsza i mądrzejsza od nich, że są od ciebie zależne i że możesz sobie na to pozwolić.
Impulsywne, nerwowe reakcje świadczą nie tylko o niskiej kulturze, ale przede wszystkim o ukrytej w sercu frustracji, niezadowoleniu, poczuciu krzywdy, żalu wobec ludzi, którzy nie spełnili Twoich oczekiwań, o nieuświadomionym pragnieniu zemsty. A gdy spojrzysz głębiej w swoje serce, dojrzysz korzenie tej frustracji, którymi jest pycha, wygórowane mniemanie o sobie i pogarda wobec innych ludzi. Takie są prawdziwe korzenie Twoich nerwowych, niekontrolowanych zachowań, którymi urażasz bliźnich. Jest to objaw Twojego wewnętrznego rozdarcia duszy, do której ma dostęp kusiciel, bo za mało w niej Boga, bo za mało pokory i wewnętrznej zgody na przyjęcie woli mojej, na przyjmowanie wszystkich wydarzeń, jakie Cię spotykają, jako mojej łaski i mojego pouczenia podyktowanego miłością i troską o uświęcenie Twojej duszy. To, ażeby Twoją duszę doprowadzić do świętości, jest dla mnie ważniejsze niż posługiwanie się Tobą jako moim narzędziem wobec ludzi. Ponieważ Cię kocham i troszczę się o Ciebie, nie dopuszczam do takich Twoich działań i takich sytuacji, które umacniałyby w Twoim sercu pychę, wysokie mniemanie o sobie i niskie o innych. Gdybyś zechciała trwać przy sercu moim w uniżeniu i miłości i gdybyś w głębi duszy wybaczyła nie tyle ludziom, których podświadomie ciągle oskarżasz, co Bogu swojemu, za to, że nie spełnia woli Twojej, jakże inaczej wyglądałoby Twoje serce, jakże wielki i głęboki pokój i jedność wypełniłyby Twoje wnętrze. Jak wielka łagodność ogarnęłaby całą Twoją naturę i jak wielka miłość do całego stworzenia. Byłabyś szczęśliwa, a przecież tylko człowiek szczęśliwy w głębi swej duszy jest łagodny, cierpliwy, subtelny w swych reakcjach i czule obdarzający dobrocią i miłością każdego i zawsze. Nie ukrywaj swoich słabości, albowiem słabość ukrywana panuje nad tobą, natomiast nad słabością ujawnioną ty panujesz.
Z nauk sługi Bożego księdza Aleksandra Woźnego. Poczucie wdzięczności sprzeciwia się wszelkiego rodzaju objawom pychy. Wdzięczność podnosi w ludziach ducha, to nie tylko w tych, którym ją okazujemy, ale także w tych, którzy są świadkami naszej wdzięczności wobec innych. Wszystko mamy przyjmować z dziękczynieniem, a więc mamy dziękować także za to, co nas doświadcza, za zewnętrzne zło, które nas dotyka. To ma być podziękowanie szczere, a więc powinienem mówić: Panie Boże, mnie się wydaje, że to jest złe. Odczuwam to jako coś złego, jako nieszczęście. Mnie to boli, chciałbym się tego pozbyć, ale Ty wiesz, co mi jest potrzebne i dlatego Ci za to dziękuję. Każdemu radzę tak czynić. To przynosi pokój wewnętrzny. To znaczy Pan Bóg daje wtedy łaskę. To jest zdobycie się na szczególne zaufanie do Boga i na większą miłość. Zwróć się do Maryi. Maryjo, wdzięczny jestem Tobie za... I tu wymień, za co. I przez Twoje serce pragnę wyrazić moją wdzięczność Bogu. Zaproś Maryję do wszystkich wydarzeń dzisiejszego dnia, do wszystkich Twoich obowiązków, rozmów, spotkań. Poproś Ducha Świętego, aby pomógł Ci żyć wdzięcznością okazywaną Bogu i ludziom, tak jak żyła nią Maryja. Odmów dziesiątkę Różańca Świętego. Pomyśl, w jakiej intencji chcesz ją odmówić. Możesz dodatkowe intencje dodawać przed każdą kolejną modlitwą Zdrowaś Maryjo. Aniele stróżu mój, chroń mnie przed pychą, nerwowością, niezadowoleniem i pomóż mi być wdzięcznym za wszystko, co mnie dzisiaj spotka. Amen.